Witam bardzo serdecznie na kolejnej uroczystości wręczenia nagrody imienia Macieja Płażyńskiego.
Wydawać by się mogło co roku, że będzie coraz trudniej, że tych mediów polonijnych nie jest aż tak dużo, a tu zaskoczenie, powstają ciągle nowe, jest niezwykle dużo ważnych i mądrych propozycji medialnych dla Polaków na świecie. Też dziennikarze zagraniczni piszą nadal o Polsce.
Wierzymy w to, co robimy jako kapituła, że raz do roku jesteśmy w stanie uhonorować dziennikarzy, którzy z własnej pasji tworzą piękne teksty. Dla nas jest to nie tylko budowanie pomostów pomiędzy społecznościami lokalnymi, jak i wielkich mostów pomiędzy Polską a Polakami rozsianymi po całym świecie, ale jest to również budowanie marki Polska.
Szanowni Państwo, zapraszam Małgorzatę Naukowicz, członkinię jury, i panią Annę Zbierską, zastępcę dyrektora Biura Prezydenta Gdańska do spraw komunikacji Marki Miasta, które wręczą nagrodę w kategorii Dziennikarz Medium Polonijnego. A laureatem w tej kategorii jest Ilona Lewandowska z Kuriera Wileńskiego za odkrywanie i wnikliwe opisywanie nieznanych, poruszających historii polskich bohaterów na Kresach.
W imieniu pani prezydent Aleksandry Dulkiewicz, która niestety inne obowiązki nie pozwoliły tutaj się pojawić, mam ogromny zaszczyt, przyjemność wręczyć pani tę statuetkę.
Poznałam Ilonę wczoraj i uważam, że jest to pasjonatka historii, wilnianka, mam nadzieję, że się nie pomyliłam, z wyboru oraz miłośniczka kotów.
Dziękuję bardzo Państwu. Ja nie jestem dziennikarką, jestem historykiem z wykształcenia. Natomiast to, co bardzo cenię w zawodzie dziennikarza, to to, że mam szansę odkrywać tą historię nie przez archiwum, nie przez książki, nie przez papier, ale przez spotkanie z żywymi ludźmi. To są historie najczęściej bardzo prostych ludzi, którzy w pewnych okolicznościach potrafili wybrać wartości, którymi żyli, lub też potrafili pewne bardzo trudne sytuacje po prostu przeżyć.
Zapraszam Agnieszkę Kapałę-Sokalską, członkinię zarządu województwa pomorskiego, i Karolinę Grabowicz-Matyjas, członkinię jury i dyrektor Muzeum Emigracji w Gdyni. Panie wręczą nagrodę w kategorii Redakcja Medium Polonijnego. Polish Media London. Artur Kieruzal i Włodzimierz Witkowski zapraszam na scenę za stworzenie profesjonalnej i prężnej grupy medialnej, która służy polskiej społeczności, oczywiście w Wielkiej Brytanii.
Działacie Państwo bardzo szeroko, medialnie. Zgodnie z informacjami, które posiadam, to macie radio, wydajecie czasopismo, tygodnik, macie stronę internetową.
Wszystko to dla ponad miliona Polaków, którzy przebywają, mieszkają w Wielkiej Brytanii.
Witam serdecznie przede wszystkim w Muzeum Emigracji. Za każdym razem stojąc w tym miejscu podczas kolejnej edycji nachodzi mnie taka myśl, że trudno wyobrazić sobie inne miejsce na wręczanie właśnie tej konkretnej nagrody. Jesteśmy bardzo zaszczyceni, mogąc gościć Państwa wszystkich, ale ze szczególnym ukłonem w stronę laureatów.
Marszałek Płażyński to była osoba, która interesowała się losami Polaków żyjącymi za granicą bardzo. Zresztą mieliśmy okazję gościć go także w naszej redakcji. Dwa, jesteśmy w miejscu, które było kiedyś bramą Polaków, którzy tak jak my wyjechali z Polski i budują, myślę, dobrą markę Polaków za granicami. No i zostaliśmy nagrodzeni przez wybitnych dziennikarzy, co dla nas jest bardzo ważne.
Poproszę o dołączenie do pani Agnieszki pana Krzysztofa Raka, członka jury. Państwo wręczą nagrodę w kategorii Redakcja Medium Polonijnego. Nagrodę w tej kategorii otrzymało czasopismo tureckiej Polonii, Lehistan Sokağı. Zapraszam panią Sławomirę Kozieniec. I teraz uwaga, sprawdzam się po raz drugi w tureckim. Pani Joanna Kuruczajliolu.
To jest próba pewnego pośredniczenia pomiędzy kulturami, pomiędzy narodami, pomiędzy społeczeństwami, pomiędzy społecznością polską w Turcji i społeczeństwem tureckim, kulturą.
Tym z Państwa, którzy zachodzą w głowę, co to znaczy Lehistan Sokağı, to znaczy Polska Droga.
Ja na samym początku chciałam podziękować w imieniu redakcji czasopisma Polonii Tureckiej Lehistan Sokağı. Utwierdza nas to w przekonaniu, że idziemy w dobrym kierunku.
Proszę Państwa, to trochę waży i być może dlatego trzyma mnie jeszcze na ziemi, bo naprawdę dostałam skrzydeł. Istniejemy zaledwie 3 lata. Jesteśmy z kraju, który wzbudza ogromne zainteresowanie i wczoraj podczas kolacji byłyśmy wypytywane o wszystko, co dla Polski jest nadal ciekawe, o Turcji, o Oriencie, o naszym życiu. Jeszcze raz dziękuję serdecznie.
A teraz na scenę zapraszam Jerzego Haszczyńskiego, przedstawiciela jury, i Marcina Skwierawskiego, wiceprezydenta Sopotu, którzy wręczą nagrodę w kategorii dziennikarz zagraniczny publikujący na temat Polski, Polaków i Polonii. A laureatem jest Ignacio Temino Martinez z hiszpańskiej agencji prasowej EFE za rzetelne i wyważone publikacje o wydarzeniach w Polsce w mediach hiszpańskojęzycznych.
Nagradzamy i bardzo się z tego cieszę dziennikarza, który kształtuje wizerunek Polski nie tylko w Hiszpanii, ale w państwach hiszpańskojęzycznych, czyli bardzo dużej wspólnocie. To jest nasz człowiek w świecie hiszpańskojęzycznym. Bardzo się cieszę.
Po mieszkańcach Skandynawii, Niemiec i Wielkiej Brytanii Hiszpanie są kolejną nacją, która odwiedza Sopot. A jak rozmawialiśmy przed chwilą z panem redaktorem, z laureatem, Hiszpańska agencja trafia do 500 milionów osób, więc proszę Państwa, mamy potencjał. Jako Sopot musimy dalej wspierać Nagrodę Macieja Płażyńskiego, bo nie tylko sentymentalnie, nie tylko ze względu na szacunek dla patrona, ale także wymierne korzyści pewnie to przynosi dla miasta. Dziękuję bardzo i gratulacje, panie redaktorze.
W trakcie mojego pobytu w Polsce jako korespondent prasowy dla Hiszpańskiej Agencji Prasowej zawsze starałem się mieć dystans do emocji, szczególnie do emocji politycznych, które szczególnie w dzisiejszych czasach są tak bardzo obecne w Polsce. Musimy analizować fakty, eksponować konteksty sytuacji i rzetelnie informować, ale to opinia publiczna sama musi interpretować i decydować. Nie możemy edukować opinii publicznej. To jest wielka odpowiedzialność dla mnie. Od mojej pracy zależy, co miliony ludzi w Hiszpanii, w Ameryce Południowej myślą o waszym kraju.
Jak mawiali starożytni Anglicy, last but not least. Jakub Płażyński jako przewodniczący jury i Wojciech Szczurek, prezydent Gdyni. Zapraszam na scenę. A panowie wręczą nagrodę w kategorii Dziennikarz Krajowy publikujący na tematy polonijne, której to laureatką w tym roku jest pani Agnieszka Burton za publikację w dużym formacie Gazecie Wyborczej pod tytułem Wnuczek tylko na tablecie, czyli pełną emocji opowieść o zatracaniu korzeni przez nowych emigrantów na antypodach.
Niezwykle poruszająca historia, która pokazuje z jednej strony miłość, a z drugiej strony cierpienie, rozstanie. Historię Polaków żyjących w kraju, którzy przeżywają rozstanie ze swoimi bliskimi rozsianymi po całym świecie. Pani redaktor, bardzo serdecznie gratuluję tego niezwykle poruszającego tekstu.
Pomimo tego, że świat maleje, tak mogłoby się wydawać, to pozostaje życie. Życie, które nie pozbawia emocji, życie, które pokazuje, jak istotny jest kontakt z bliskimi, jak istotne są relacje międzyludzkie. Z zachwytem przyjęliśmy w jury tą pracę pokazującą, jak trudno jest utrzymywać relacje, jak nowa technologia z jednej strony pomaga, a z drugiej strony nie wszystko może być tak proste, jakby się wydawało. Gratuluję w imieniu jury.
W Australii żyje 229 tysięcy osób pochodzenia polskiego, z czego 45 tysięcy deklaruje, po prostu było urodzonych w Polsce. W Nowej Zelandii około 2000, więc trochę nas tam jest i cieszę się, że nie jesteśmy zapomniani. A ta nagroda jest ważna dla mnie osobiście, ponieważ parę miesięcy temu wróciłam po 23 latach emigracji do Polski i to jest taki wspaniały start. Także jeszcze raz serdecznie dziękuję.